Cześć widzowie, cześć YouTube, Martuś, przywitaj się.
Cześć wszystkim.
Jakoś tak słabo się witałaś. <laughs>
Wydaje ci się.
O, motorki jakieś stoją. Dużo motorka, to nasi nie chyba.
Nie.
Same zagraniczne rejestracje, N B A. Eee, w każdym bądź razie chciałem się dzisiaj z wami przywitać razem z Martuś, bo mamy zapowiadającą się majówkę. Eee, widzicie, aura jest jaka jest. Eee, teraz może tak nawet słonecznie. Natomiast nie dajcie się zwieść tym, e, temu słońcu, bo tak naprawdę to jest zimno. trzynaście stopni. Właśnie wyjeżdżamy z Ruciane-Nida. Już troszeczkę traski sobie zrobiliśmy. Już troszeczkę się przejechaliśmy. Natomiast jedziemy Jedziemy w bardzo ciekawym celu. Do naszego znajomego, też motocyklisty i kładowca, do Grajewa. Ale nie powiem wam, nie powiem wam, nie zdradzę wam całej tajemnicy, dlaczego akurat do niego i dlaczego akurat teraz. Dowiecie się o tym później. Jak pewnie zauważyliście, na moim kasku jest też nowa kamera. To prawda. TomTom Bandit to jest nowy sprzęt, którego od e, teraz będę używać. Stąd też te nowe logo i nowe aut, e, nowe outro, które pojawia się w moich filmach. Będzie się pojawiać zawsze, w każdym filmie, dopóki będę używać tej kamery. W tym miejscu mogę serdecznie podziękować Marcinowi z TomToma za udostępnienie tej kamery do potestowania. E, o samej kamerze, o, deszcz pada. Heh. O samej tej kamerze nagram dla was specjalny odcinek, bo jest o czym pogadać. Kamera, kamera jest naprawdę specyficzna, inna od wszystkich innych i na pewno jest warta uwagi. Troszeczkę z niej już teraz dzisiejszego dnia ponagrywałem, więc zobaczycie też na filmie, jak ona nagrywa. Cholera, no deszcz pada. Pogoda się psuje, nie Martuś?
Nie wiem, u mnie na razie nie pada. <laughs>
No, to u mnie pada choroba.
Także będziemy... Będę używać z czasem tak naprawdę tylko tego TomToma. Chciałbym go używać. Dzisiaj jeszcze mamy drugą kamerę. Pewnie będą to mieszane nagrania z, z obu kamer łączone. Fajnie jest mieć dwie kamery. Myślę, że to mogą być ciekawe produkcje. No jedziemy teraz w kierunku Pisza. Do tego Grajewa jedzie się przez Pisz. Przez Puszczę Piską. Kawałek. Zaraz będziemy tak naprawdę, bo to już niedaleko. No i jedziemy do tego naszego kumpla. Się z nim spotkać i zobaczycie co jeszcze. Ubranka. Ostatnio Martuś nagrywała bloga. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli jeszcze go nie widzieliście, to zapraszam na Marty Motovlog. Jest on oczywiście na moim kanale, także nie będziemy się tutaj rozbijać na dwa różne kanały. Ale mam nadzieję, że tych filmów Marty, vlogów będzie coraz więcej i że będą się wam podobać. Były głosy, że są za długie te filmy. Nie wiem, czy są za długie, czy nie. Nam się ogląda je świetnie, no i jakby były krótsze, jak były do tej pory jakieś tam krótsze, to często pisaliście, że czegoś wam brakuje, że, że kiedy następny odcinek. Tutaj przestałem dzielić te blogi na dwa oddzielne, jeśli są zbyt długie. No myślę, że dwadzieścia minut to wcale nie jest zbyt długo, żeby sobie posiedzieć przed telewizorem i obejrzeć vloga. Sam takie oglądam i na telewizorze naprawdę świetnie się to robi. Zresztą statystyki YouTube mówią, że wszystkie filmy, które mam, te dłuższe, są dłużej oglądane, więcej oglądane, wbrew pozorom. E, Martuś na pewno ma pomysł na, na kolejnego vloga. Nie, Martuś? No, będziesz coś nagrywać jeszcze?
Nie wiem, zobaczymy, jakie będę miała natchnienie.
Tak myślałem, że to powiesz. Mam nadzieję, że natchnę cię na tyle i, i wy razem ze mną, żeby Martuś czasem tego vloga samodzielnie nagrała i podzieliła się swoimi spostrzeżeniami z motocyklowego życia albo kładowego. Kto wie. Martuś ostatnio w swoim vlogu wspominała, że szuka kurtki. Dzisiaj widzicie nas oboje w tekstylnych ciuchach. Mamy już całe kombinezony tekstylne, takie bardziej turystyczne, chociaż z lekką dozą sportowego charakteru, jeśli chodzi o krój. Nowe ubranka też są ciekawe, dziś jedziemy w nich pierwszy raz. Marta ma kurtkę i spodnie, ja mam kurtkę i spodnie, reszta pozostała bez zmian.
Jak się w tych ciuchach jeździ? No dzisiaj pierwszy wyjazd, więc jak na razie fajnie. Przede wszystkim jest raczej zimno na zewnątrz, bo trzynaście stopni i ten deszczyk, który pada i nie ma teraz słońca, to no nie jest super aura na motocykl. Natomiast ciuchy są ciepłe. Mam, mam na sobie tylko termobieliznę taką cieniusieńką i to wszystko, i te ciuchy motocyklowe. No i jest nieźle, chociaż rękawem troszeczkę mi tam wywiewa. A jak jest u ciebie, Martuś?
U mnie jest podobnie. I zimno jest mi tylko w dłonie, bo coś za cienkie rękawiczki ubrałam. Ale tak to fajnie, nic nie wieje. Na razie jest fajnie, naprawdę.
No i coś czuję, że przetestujemy też membrany, jakie są w tych ciuchach, bo przed nami mocno zachmurzone niebo, a już teraz zaczyna kropić deszcz. Choroba. Mam nadzieję, że padać mocno nie będzie i, i nie będziemy musieli jechać w deszczu, bo butów wodoodpornych nie wziąłem. Jestem w butach motocyklowych, a nie w tych, które jeżdżę na kładzie z membraną. Martuś zresztą też nie.
Ale ostatnio jak byliśmy w górach, moje przed wyjazdem wypastowałeś bezbarwną pastą, to ani razu nie przymokły. Dały radę.
Wniosek z tego jaki? Jak chcecie, żeby buty nie puszczały wody, to posmarujcie je porządną pastą do butów. Po prostu. Jesteśmy już w Piszu. Jak teraz tutaj jedzie się na Grajewo, to tak naprawdę nie wiem, chyba będzie trzeba włączyć nawigację i luknąć. Nawigacja w telefonie. Wow. Miałem wam o niej opowiedzieć i wiecznie nie mam czasu tego nagrać, ale mam nadzieję, że będzie więcej czasu na to właśnie nagranie. No dobra, w każdym razie jesteśmy już w Piszu, jedziemy dalej do Grajewa. Co będzie dalej? Zobaczycie później. Zobaczycie też nagranie z tej kamery TomTom Bandit, bo powiem wam, że kamera jest naprawdę zacna. Fajna. Podoba mi się, no ale zobaczycie to sami. Teraz jedziemy do Grajewa.